Słabe CV zawsze ląduje w koszu, a dobre musi przejść test na czytelność, konkret i dopasowanie. Mam na imię Natalia, od 14 lat zgłębiam tajniki rekrutacji i rozwoju pracowników. Zaraz pokażę Ci, jak wygląda CV, które naprawdę działa. Numer 1. Zawsze zaczynaj od podsumowania zawodowego. Dwa, trzy zdania. Kim jesteś, co już osiągnąłeś, czego szukasz. Numer 2. Doświadczenie w odwróconej kolejności z osiągnięciami, nie tylko obowiązkami. Numer 3. Edukacja, kursy, szkolenia, certyfikaty, ale tylko te, które mają znaczenie dla stanowiska. Numer 4. Umiejętności techniczne, miękkie, językowe, ale konkretnie. Błagam, bez komunikatywność, odporność na stres. Numer 5. Osiągnięcia, liczby, efekty, coś, co zapada w pamięć. Numer 6. Dane kontaktowe, obowiązkowo klauzula RODO i link do profilu, na przykład na LinkedInie. Format zawsze PDF. Czcionka bez udziwnień. Unikaj też grafik, których nie czytają automaty. Długość? Jedna strona, maks dwie, jeśli masz bogate doświadczenie. I najważniejsze, CV to nie autobiografia, to dokument, który musi odpowiadać na jedno pytanie. Dlaczego właśnie Ty masz dostać zaproszenie na rozmowę? Masz pytania? Kliknij obserwuj i napisz do mnie.